I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam oczywiście w PEPCO na przeglądzie asortymentu. Pokażę Wam, co jest aktualnie teraz w ofercie. Tu mamy różne roślinki. Szkoda tylko, że PEPCO się robi coraz droższym sklepem. 20 zł. Coś ciekawego. Taka ozdoba za 10 zł, którą można postawić, służąca chyba tylko do dekoracji. Może nam posłużyć jako jeszcze taki obciążnik do kartek. Nie mam pojęcia. Potłuczona doniczka, ale chcę Wam pokazać, jak ona wygląda. Tu mamy doniczki i jest to chyba nowość, bo tych doniczek nie pamiętam. Cena 10 zł. Ja bardzo lubię srebro w dekoracjach. Gorzej może troszeczkę złoto, ale srebro bardzo lubię. Tutaj przepiękna szkatułka, też bardzo dekoracyjna. Cena 25 zł.
I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.
Piękna jest po prostu ta szkatułka, cena 50 zł. Bardzo ładnie wykonana, lustrzana, piękna.
I oczywiście są i nowości, są to takie właśnie świece, bardzo ciężkie, naprawdę bardzo ciężkie, dosyć masywne i już Wam pokazuję cenę 25 zł za taką właśnie dosyć sporą świecę, ale naprawdę bardzo ciężka jest. I w poszewkach na poduszki również są nowości, bardzo ładne w kolorze musztardowym, cena 12 zł. Poza tym widzieliście już te poprzednio, które tutaj Wam pokazuję. Cena za takie 10 zł, różne kolory. Tutaj jeszcze mamy takie w kolorze zielonym, szarym, bardzo ładne, cena 10 zł. I kochani, chciałabym Wam pokazać jeszcze tutaj na półce dekorację, globus, bardzo ładny i świecznik, cena 40 zł. Tutaj mamy również te tace, które bardzo fajnie wyglądają. Cena 35 zł, zegar 40, czarny, duże ramki na zdjęcia. Mam takie małe.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
I coś nowego, pojawiły się nowe patelnie, nowe garnki. Tutaj jeszcze mamy podkładki pod talerze, cena 10 zł w takim kształcie, jak widzicie. Kolor żółty i kolor jasno-różowy. Jestem bardzo ciekawa tych garnków. Tutaj mamy cenę 80 zł. Patelnie, różne rodzaje. Te poprzednie, które ja kupowałam, no sprawdzają się jak na razie bardzo dobrze. Nic się z nimi nie dzieje, chociaż gotuję na gazie, to wiadomo, że na gazie jakoś średnio powinny być wytrzymałe. Tutaj jeszcze też jest coś nowego.
Lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Podobają mi się te garnki i jestem bardzo ciekawa, jak z trwałością, bo wyglądają dosyć masywnie. Ogólnie to myślimy z Artkiem nad zmianą właśnie płyty na indukcję, bo jednak ten gaz nam trochę dał ostatnio do wiwatu. I wiadomo, jak kuchenka to zresztą i tak muszę kupić więcej garnków, bo na tą chwilę mam tylko dwa garnki i jeden taki duży na bigos. No przydałby się przynajmniej jeszcze jeden albo dwa i na pewno jeszcze jedna patelnia.
Game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great.
Jestem teraz na dziale z ubraniami. Bardzo fajna bluza za 30 zł. Bardzo ładne te bluzy. Bardzo teraz modne. Fajne. Myślę, że 30 zł to nie jest wcale dużo za taką bluzę, bo takie bluzy rzeczywiście mogą sobie kosztować. Tą bluzeczkę też już Wam pokazywałam w takie serca, na dole z taką koronką. Oczywiście bluza w serca, walentynkowe. Tu mamy za 30 zł też z LOL Surprise taką bluzę. I za 20 zł, bardzo ładny kolor.
Z taką kieszenią na środku. Oczywiście nie może zabraknąć serduszka.
Changed it to my own domain. Yeah, I got what it takes. Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
I tu też serduszka, 20 zł.
Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!
I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.